Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj chcę Wam pokazać przepis na przepyszne pałki z kurczaka. Można powiedzieć, jest to taki domowy fastfood. Pałki z kurczaka w bardzo chrupiącej panierce z wieloma aromatycznymi przyprawami, z jednym fajnym dodatkiem, o którym dowiecie się podczas oglądania tego filmu. Teraz już nie przedłużając, jeszcze zachęcam Was do subskrypcji tego kanału. Koniecznie zostawcie łapkę w górę i piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej przepisów na kurczaka, może jakieś dania obiadowe. Piszcie też, jakie byście chcieli zobaczyć i zabieramy się do pracy. Przepis zaczynamy od osolenia pałek z kurczaka. Sól rozsypujemy równomiernie w miarę po mięsie. Następnie każdy kawałek wcieramy sobie i za chwilę przechodzimy już do doprawiania i do panierowania mięsa. Do panierki będę używał bułki tartej oraz mąki. Mąka pszenna typ 450. Mąkę sobie na tym etapie już możemy doprawić. Do tego używam słodkiej czerwonej papryki. Do tego świeżo mielony czarny pieprz. Do tego wszystkiego jeszcze sól czosnkowa, ulubioną przyprawę. W moim przypadku jest to przyprawa kebab gyros oraz suszoną musztardę. Suszona musztarda, pokażę Wam, jak wygląda. Chodzi tutaj o takie coś. Polecam Wam kupić sobie właśnie taką musztardę. Jest to fajny dodatek do mięs, nie tylko do drobiu, ale i do różnego rodzaju pieczeni. Około jednej łyżeczki tutaj trafia. Nie musicie tego składnika dodawać, jednak jeżeli macie, bardzo Wam to polecam. Teraz wszystko musimy sobie wymieszać i zabieramy się za panierowanie. Do drugiego talerza wbijamy jajka. Na taką ilość pałek dwa jajka będą wystarczające. Następnie musimy je sobie rozbełtać.
Kiedy wszystkie składniki są już przygotowane, zaczynamy panierowanie. Pałkę z kurczaka najpierw obtaczamy w mące. Z każdej strony jak najdokładniej. Oczepujemy z nadmiaru, przekładamy do rozbełtanego jajka. I teraz takiego kurczaka już tylko wkładamy do bułki tartej i całego obficie obtaczamy. Kurczak, moi drodzy, jest już cały opanierowany. Jak widzicie, mam tutaj około 10 pałek. Teraz musimy to sobie usmażyć na oleju. Oleju nie żałujemy, możemy to smażyć w garnku na bardzo głębokim oleju jak pączki. Ja będę smażył na patelni żeliwnej. Jak widzicie, jest tutaj dosyć sporo oleju. Teraz musimy go rozgrzać do temperatury około 180 stopni Celsjusza i zaczniemy smażyć nasze pałki. Olej jest już rozgrzany, tak więc teraz musimy sobie wszystkie nasze pałki obsmażyć z każdej strony do zrumienienia. Zajmie to około 5-7 minut na każdą stronę.
Kurczak jest już usmażony. Teraz po odsączeniu, jak widzicie, na ręczniczku z tego pierwszego tłuszczu, z nadmiaru tłuszczu, którego to nie chcemy, przekładamy już sobie na talerz. Możemy takiego kurczaka podawać z różnymi dodatkami, czy to z frytkami, czy z ziemniakami, czy po prostu z chlebem lub bułką. To już tylko i wyłącznie zależy od Waszych upodobań, od Waszego smaku. Do tego jakiś sosik, może być dip czosnkowy albo jakiś sos barbecue, bardzo fajnie się tutaj sprawdzi. Jeżeli nie chcecie smażyć na głębokim oleju takich pałek z kurczaka, jak najbardziej możecie je sobie włożyć po prostu do piekarnika i też wyjdą ok. Jedynie ta panierka nie będzie wtedy już taka chrupiąca. Moi drodzy, zobaczcie, tak to się wszystko prezentuje. Jest chrupiąco, smacznie. Można powiedzieć, jest to taki domowy, prosty i szybki do zrobienia fastfood, idealny na obiad właśnie, na jakąś imprezę, na przyjęcie. Dlatego zachęcam Was, żebyście wypróbowali sobie taki przepis. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, czy lubicie takiego kurczaka, czy może nie jecie takiego czegoś. Zostawcie łapkę w górę pod filmem oraz zostawcie subskrypcję. A teraz już nie przedłużając, ja zabieram się za jedzenie. Wam życzę wszystkiego dobrego i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!